Hej, witaj w moim kolejnym nagraniu. Dzisiaj na tapetę bierzemy indeksy z polskiej giełdy. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda, czy są już jakieś przesłanki ku temu, aby te spadki się zatrzymały. Wiadomo, chciałoby się, aby polskie indeksy odbiły w tak mocnym, w mocnej formie, jak to robi teraz obecnie Bitcoin, ale to wiadomo, nic takiego się na razie nie wydarzy, ale warto obserwować przede wszystkim rynki, bo wiadomo, że po takiej fali spadkowej nastąpi moment odbicia i wtedy dobrze jest być po prawidłowej stronie rynku, aby na tym zarobić, bo to są wtedy najlepsze okazje, które dają najlepsze stopy zwrotu. Daj znać w komentarzach, na co Ty polujesz, na jaką spółkę, podyskutujemy o tym w komentarzach, czy jakiś indeks też obserwujesz. Zostaw jakiś ślad po sobie, że obejrzałeś to nagranie. Tak więc przechodzimy do rzeczy. M W I G czterdzieści, czyli indeks naszych średnich spółek. Tak jak widać, cały czas fala spadkowa w natarciu. Indeks naszych blue chipów, czyli W I G dwadzieścia, również cały czas mocno spada. Nie widać, jakby na chwilę obecną chciał się gdzieś oprzeć. S W I G osiemdziesiąt, czyli indeks najmniejszych spółek. Niestety na spółkach, które zawsze gdzieś generują najlepsze stopy zwrotu, czyli M W I G czterdzieści i S W I G osiemdziesiąt, ale fala spadkowa w natarciu. Indeks szerokiego rynku, czyli cały W I G. Tak jak widzimy, niestety cały czas w spadku. W I G banki, indeks bardzo istotny, bardzo ważny, szczególnie gdy mamy przesłanki ku temu, żeby wszystko rosło, bo wiadomo, że banki dużo ważą w głównym indeksie. Tak jak widzimy, nic ciekawego. Mamy odbicie na W I G budownictwo, tak więc tutaj już warto zauważyć, które spółki rosną na W I G budownictwo i na nich gdzieś skupić się. Tak więc mamy pierwszy indeks, na którym następuje odbicie, co już jest ważną informacją. W I G C E też mamy w fali spadkowej delikatne odbicie. W I G Chemia cały czas w trendzie spadkowym. W I G Energia zaczyna się zatrzymywać, tak więc już tutaj spółki energetyczne trzeba mieć na tapecie, zobaczyć, co się na nich dzieje. W I G Górnictwo cały czas spada, W I G Info również, W I G Leki cały czas trend spadkowy, W I G Media. O, tutaj mieliśmy mocne wybicie. Też nie ma się tym co sugerować, bo to są wykresy dzienne, gdy przeglądamy to na tygodniu, ale warto też pod tym kątem zwracać na to uwagę. W I G Moto, delikatny wzrost, ale to jeszcze o niczym nie świadczy. Musi się to po prostu zatrzymać i wykonywać jakiś inny um, ruch, bardziej przewidywalny. W I G Kolejny. Tu mamy fajne odbicie na WIG nieruchomości, tak więc tutaj warto też zwrócić uwagę, które spółki zaczynają mocno reagować, bo to też może być szansa na wyłapanie spółki prawdopodobnie z dołu. WIG Odzież w dół, WIG Poland w dół, WIG Spożywczy też odbija, tak więc mamy już kolejny, już trzeci indeks, który odbija. WIG Telekomunikacja, coś zaczyna się dziać, zaczyna hamować. WIG Ukraina w odbiciu, tak więc przegląd spółek ukraińskich notowanych na polskim parkiecie jak najbardziej trzeba to zrobić. WIG trzydzieści spada i WIG Games tutaj jak na razie się konsoliduje, tak więc zobaczymy, co nasze najlepsze spółki gamingowe w, w niedługim czasie zrobią. Tak więc generalnie podsumowując, mamy trzy indeksy, które warto przejrzeć pod kątem spółek. Tak więc <clears throat> dobrze by było, abyś znalazł sobie wykaz, które spółki notowane są do, i przypisane do jakiego indeksu, i po tym możesz wyłapać w szybki sposób te, które najbardziej ważą i wpływają na te odbicia. Czyli mamy WIG Nieruchomości, WIG Budownictwo. To są te indeksy główne, które warto się gdzieś skupić i nad nimi popracować. Tak więc życzę Ci w kolejnych dniach udanych, zyskownych transakcji. Daj znać w komentarzu, które spółki Ty obstawiasz, które obserwujesz, które według Ciebie mogą być gorącym typem na najbliższy okres, na najbliższe tygodnie. Pozdrawiam Cię, trzymaj się, na razie, hej.